Wiecie, pomożemy wam i że zaczynamy, jedziemy, nie?
Hmm. Pomożecie, pomożemy. To było za moich czasów. Pomożecie, pomożemy.
Dobrze, to chodźcie.
Chodź, kapitanie, chodź. Dawaj, dawaj, chodź, chodź, kapitanie. Chodź.
Dobry.
<laughs>
Ej! Siema! Siema! Cześć chłopaki. Jak tam? <laughs> Jak tam chłopaki? Jak tam? Wszystko dobrze? Tak? Dzień dobry. Dowiedzieliśmy się, że tutaj wszyscy dzisiaj trenujecie i my mówimy, biorę cały sztab Górnika Zabrze, biorę zawodników, poznajecie? No jasne. I wiecie, co zrobimy? Zagramy razem z wami. Dobrze? Dobra?
Wracamy, wracamy, my wszystkich was podzielimy.
A pan to pamięta, jak pan strzelił na Santiago Bernabeu?
Tak, pamiętam.
Potem sobie pogadacie.
Tak? No, daj.
Chłopaki, jak za chwilę nie będzie ćwiczyć, po treningu kończymy ten trening i nikt się nie będzie miał. A tego nikt was nie przyłączy z nami.
Już.
Dobra. Swoje miejsca.
A Ismail mówi po polsku?
Tam, gdzie byliśmy.
Pana!
Jeszcze nie.
Rozdzielimy się każdy do jednego.
No.
Trzy sektory, jak uważacie, tak to tak, tak, tak. Dobra, to ja powiem, żeby każdy podszedł do jednego. W środkowej części, bo z tymi małymi, malutkimi dzieciakami to nie ma sensu, to mają takie zabawy, zabawy ruchowe bardziej niż...
Mm. Dobra.
No zapraszamy gdzie...
Dobra.
Ja jestem zszokowany, że dwieście dzieciaków się zebrało. No ale to też trener swoją osobą, że tak powiem, zrobił, bo...
No dobrze. No, trzeba ich jakoś zachęcić też, nie? Bo to oni tak blisko z tymi zawodnikami, którzy grają, to dla nich to jest przeżycie, no.
Tak, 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 tak. Tutaj zachęta, zachęta każda jest. No dla nich widział trener, coś, co się działo.
To jest przeżycie.
Z jedną nogą, będzie szybciej.
Mamy to, dawaj!
Jak tam? Wszystko dobrze idzie? Kogo? Musicie jeszcze sarapatę musicie okiwać? Tak? No dobrze, to musimy go okiwać. Klepkę, klepkę zagramy, go okiwamy, dobra? Czekaj, czekaj, czekaj. Idź do niego, Sara, idź do niego. Klepeczka, tak, i strzel teraz. Tak jest. Na klepeczkę, idź do niego, idź. Oj, brawo, teraz, teraz dojdziesz, dojdziesz, brawo. Aj, chyba siatka, Janek, Janek. Tak jest, klepeczka. I sarapatka ograny. Tak, brawo. Tutaj na sznurówkę uważaj. Na buta. Mogę być bramkarzem? Tak, chcecie? Dobra. Ja może obronię, wiesz. Bez okularów nie będę widział. Ej, super. Proszę. Aha, proszę.
Dobry mecz, brawo chłopaki, Seba. Klasa. Dobry mecz, brawo, daliście siebie maksa, brawo. Janek! Co tam, gdzie mama? A ty z kim jesteś, z tatą? Brawo, piona. Jakiś, jakiś trening musimy zrobić, co? A co ty jesteś bramka z trójką?
Idziemy się, ustawimy za wami i zrobimy sobie zdjęcie. Mogę tędy przejść? Dziękuję.
Tutaj może być wyższy od ciebie ten tam.
Jak zdążymy zrobić.
A Ronaldo.
O.
Jademy durś!
Jadymy dur! Jadymy dur! Górnik! No dur, to oni jadą dur, a my górnik. Tak jest. Zesiu, Zesiu, ty też taki byłeś mały, wiesz?
No wszyscy powinniście iść na mecz. No.
I już, i już urosłeś.
Czekaj.
Dzień dobry.